Cześć, witam Was. Dzisiaj montaż H K Espace piątka. Jak widzicie, tu już mam rozebrane, potem będę pokazywał, jak składam. Także żebyście widzieli, gdzie po kolei, gdzie są e, otwory do zdejmowania i zakładania. Także teraz pokażę, jak montować e, hak e, w belce. Tu mam belkę już ściągniętą, odkręconą. E, tu są śruby, na których belka była przykręcona. Za tą, za, za tą zaślepką mamy otwór, w który wkładamy, to właściwie jest <laughs> nakrętka, <laughs> płaskownik z nakrętką, tak? Tu są otwory, z boku są otwory konstrukcyjne już tutaj przez producenta przygotowane, także to ułatwia bardzo sprawę. Dobra, słuchajcie, teraz y, zrobię tutaj śrubami, śrubą zrobię y, przez te zaślepki y, dziurki i wsunę to do środka. Tak jak widzicie, to się chowa praktycznie całe, także nawet nic tutaj nie wystaje. Także potem można tą zaślepkę, także nie wycinajcie tego tak jak jest napisane w instrukcji, tylko potem tą zaślepkę tutaj przyłóżcie i nie będzie się tam wilgoć dostawała, nie? No dobra, zrobię śrubami tego i wam wtedy zrobię fotkę. Dobra, słuchajcie. Hak jest skręcony. Znaczy podpory do haku są skręcone. I musiałem wyciąć trochę tego silikonu tutaj zabezpieczającego. I pamiętajcie, że zaczynać najlepiej od tej śruby, bo na niej sobie podwisicie i tu łatwiej jest manipulować, wyprostować ten, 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 tą listwę i po prostu tu już jak na tym będzie wisiał, to tam sobie potem jakoś traficie. Warto jest przed przykręceniem, przed skręceniem tego na ziemi wkręcić, wkręcić śrubę w te gwinty tam, żeby po prostu je rozruszać. Wtedy będziecie mieli pewność, że jak będziecie wkręcać, to krzywo wam nie będzie wchodzić i nie spieprzycie gwintu, nie? O, tak to wygląda. Teraz będę przykręcał hak tutaj do, do tych podpór i jak przykręcę, to dalej będę pokażę wam co, co, co dalej. Dobra, zderz- podpora haku już zamontowana na trzech śrubach. Najlepiej zacząć od powiesić na tych dwóch przeciwległych I podeprzeć sobie tutaj, tak jak ja, <laughs> widzicie, cegłówką. Wtedy skręcamy, skręcamy tą pierwszą, ale nie do końca, tak tylko, żeby się bujało, kolokwialnie mówiąc, i potem podnosimy do góry i ściągamy resztę, także jedną ręką właściwie można to wszystko zrobić. No teraz będę robił najpierw elektrykę. Podciągał elektrykę, także tutaj jest otwór z zaślepką. Także przeciąg-, przeciągnę kable, tu się wepnę, yy, przepraszam, nie tu, <laughs> tylko tu w kostkę od świateł. Zgodnie z instrukcją, tak jak, yy, bo to nie jest instalacja dedykowana, tylko po prostu trzeba będzie wyłączyć czujniki, nie? Jest to, jest to w menu samochodu, można wyłączyć tylne czujniki osobno yy, na czas ciągnięcia przyczepy, nie? Żeby się po prostu one cały czas nie załączały. Jak zrobię elektrykę, podciągnę, to Wam pokażę co i jak, nie? Dobra. Podłużnica przykręcona, ale <laughs> sam hak będzie dawał niezłe zabezpieczenie. Także solidna konstrukcja. Tu jak widzicie, nie, nie, nie usunąłem, nie usunąłem tej gumy, nic nie musiałem wycinać. Także guma jest oryginalna, nie? Tak jak powinno być. Ciężko jest, znaczy to trzeba przekręcać z wyczuciem, dlatego że to jest ta uszczelka i tak w sumie nie ma co tak ostro skręcać, jak jest skręcony hak, nie? Także to już jest z wyczuciem. Widzicie, hak nie będzie ingerował w zderzak, także nic nie trzeba przycinać. Przy okazji sobie zabezpieczyłem te wszystkie newralgiczne punkty, trochę go przemalowałem. Dobra, teraz biorę się za elektrykę. Będę się wpinał do tych przewodów od lamp. Wybrałem moduł siedmiopinowy bez podłączenia do modułu cofa-, czujników cofania, dlatego że mam tutaj w Renówce jest osobno można tylne czujniki wyłączyć, bo okazuje się, że nie zawsze ten, ta, ten moduł <laughs> wyłącza te czujniki, więc po co przepłacać. No dobra, zabieram się do roboty. Tutaj z internetu sobie ściągnąłem schemat i będę podłączał. Najgorsze jest to, że, że muszę wpiąć się, podłączyć się do samego akumulatora, bo niestety ta instalacja E, tutaj wtyczkami, znaczy gniazdkiem, gniazdkiem steruję, e, który jest tutaj z tyłu i było łatwe podłączenie, ale niestety to też jest odłączane, a musi być, moduł musi być minimalnie, minimalnie zasilany, także muszę się podłączyć bezpośrednio do akumulatora. Tak wymaga tutaj instrukcja i e, nie będę z tym dyskutował i podłączę tak, jak powinno być, żeby nie było w przyszłości żadnych problemów. Jak będę składał zderzak, to Wam pokażę, jak się zakłada lampy. Dobra, teraz tak. Odkręcamy, jeżeli chodzi o zdejmowanie zderzaka. Odkręcamy trzy tutaj, yy, tam trzy śruby, dwa, tam w środku raz, dwa i tutaj u góry trzy. Yy, potem pod spodem są, yy, tutaj jest, pod spodem mamy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery śruby są. Yy, tutaj już założyłem lampę. Tutaj mamy raz, te kołki, raz i dwa. Teraz tak, tutaj się ściąga tak, że y, trzeba mieć y, do podważania, trzeba tu wyciągnąć i tutaj, nie wiem czy widać, w środku też jest, też jest y, zahaczone, trzeba po prostu lekko odhaczyć. A, i tam odskoczy, tylko trzeba y, też lekko popchnąć, y, popchnąć zderzak w tą stronę i wyciągnąć go. Czyli pchamy w tą stronę i wyciągamy, jak już przeskoczy się, tutaj poluzujemy.
Jeszcze tu muszę przykręcić śrubę, czyli tu mamy dwie śruby i, i właściwie to wszystko. Tutaj, yy, tutaj są na takich zatrzaskach, czyli trzeba lekko unieść do góry i pociągnąć. Dobra. I to by było chyba, chyba na tyle, jeżeli chodzi o, o, o zderzak. Zaraz, zaraz pokażę jak... Aha, lampy. Tu mamy dwie śruby. Raz. Nie wiem, czy widać. O, mamy dwie śruby. Raz. I tu u góry jest druga. A tutaj w środku mamy y, śrubę taką śmieszną. O, taka śruba. I niestety trzeba rozebrać ten boczek. Zaczynamy tutaj od góry. Tutaj jest, podważamy i odkręcamy śrubę i ten plastik nam tutaj wychodzi. Nie trzeba z tamtej strony odkręcać, on po prostu tutaj wyjdzie. Teraz tak, to otwieramy, to wygłuszenie zdejmujemy i tam w środku, o, widzicie, tu jest otwór i tam jest przykręcona lampa. Dokładnie ona jest przykręcona w, przez ten otwór, nie? Także to przechodzi tu. Jak to odkręcimy, to lampa schodzi w ten sposób, że ona ma tutaj, ona tutaj siedzi na takim, o widzicie? Tu siedzi na takim tym. Trzeba to leciutko odepchnąć w tą stronę i tu mamy taki bolec i wtedy ją wyszarpnąć, ale trzeba to robić z wyczuciem, żeby, żeby po prostu nie połamać tego plastiku, bo mi, ja niestety ten plastik mi odpadł, czyli od, ale go wkleiłem. Wkleiłem go, znaczy on tutaj nie jest przyklejony. On jest przyklejony na dwóch takich łapach z tamtej strony, ja pokażę może. O, widzicie? Tu jest, ale tego się nie odkręca, bo to jest, to jest razem z tym, nie? Nie, nie ma opcji, żeby to odkręcić z tamtej strony. I, i tu po prostu, tu po prostu go urwałem, nie? Także no trzeba to robić z wyczuciem. Jak lampa wyjdzie, to już zderzak będzie schodził. Także najpierw odkręcamy lampę, nie? Yy, pamiętajcie o tym, że tutaj jeszcze są yy, w tym miejscu yy, takie plastikowe yy, zaślepki. Trzeba je podważyć yy, tą górną część i, i wtedy wyciągnąć, nie? Tak samo tutaj yy, w tapicerce też są, yy, jest, te, też jest po tym kołku i też trzeba go podważyć i wyciągnąć. Także ja dla ułatwienia zdjąłem sobie, yy, zdjąłem sobie tą osłonę yy, tutaj tego tylnego pasa. I teraz, yy, jeśli mi się uda jedną ręką, pokażę. Tutaj, yy, tutaj jest ta wtyczka, żeby nie zapomnieć jej podłączyć, bo <laughs> koledzy, koledze właśnie tak się zdarzyło, że podłączył, wbił lampy i, i zapomniał niestety podłączyć wtyczek. Także wtyczki zapinamy i tak jak mówiłem, zakładamy w ten sposób.
Zakładamy w ten sposób i tu w tą stronę wciskamy, tylko pamiętamy o tym, żeby ten bolec tutaj trafił, trafił w ten otwór. Także hak już elektrykę podłączyłem. Także właściwie, właściwie zostało mi tylko pociągnięcie kabla do, do akumulatora, chociaż nie wiem, zastanawiam się, czy producent nie zaleca podłączania pod zapalniczkę, ale na zapalniczce mam tak grube kable, że, że nie wiem, czy właśnie nie podłączyć tego pod zapalniczkę. Chociaż nie wiem, czy, czy tak naprawdę nie podłączyć, nie zrobić końcówki do zapalniczki, po prostu nie, nie, nie podłączać tego, tego przez, przez wtyk do zapalniczki. Przecież z przyczepą nie będę jeździł codziennie. No nie wiem, zastanowię się nad tym. Czy będę ciągnął kabel do akumulatora, czy po prostu podłączę pod zapalniczkę i najwyżej zrobię wyłącznik. Nie wiem. Jeszcze się zastanowię. Także wszystkich pozdrawiam i dziękuję za obejrzenie mojego filmu.